The question that has been discussed is, is there any kind of innovation
Czy są jakiegoś rodzaju innowacje, jeżeli chodzi o spalanie węgla? Wydaje mi się szereg odpowiedzi na to. Zwiększa się efektywność. To są dwa najnowocześniejsze zakłady, elektrownie w Polsce opalane węglem. I wszystkie doświadczenia, około 100-letnie, zostały skoncentrowane na tych dwóch elektrowniach, które zostały przebudowane z punktu widzenia technologicznego, podobnie jak w Niemczech i innych krajach sąsiednich.
years also in Germany and some other neighboring countries? The innovation in that is when you're looking into the existing power plants in the countries that I'm
Innowacja polega tutaj na tym, że jeżeli patrzymy na istniejące elektrownie w tych krajach, o których ja mówię, ze względu na wiek tych zakładów, to jest około 30% sprawność. Jeżeli patrzymy na dzisiejsze elektrownie, mamy powyżej 40% sprawność. Co to znaczy? Oznacza to, że możecie zaoszczędzić 25% wkładu energetycznego, żeby uzyskać ten sam wynik. I z naszego punktu widzenia oznacza to, że stare elektrownie powinny być zastąpione nowymi.
to take out of the system the old power plants and to replace them by new ones. So the direct
A więc bezpośrednia odpowiedź, gdzie są te innowacje, to mogę powiedzieć, że to jest coś, co rozwijało się na przestrzeni ostatnich dekad. Druga kwestia to jest napędzane zmianami okoliczności, co wymaga wprowadzenia innych innowacji. W tej chwili jest podwójna możliwość produkcji energii elektrycznej, elektrociepłownie i te oparte na odnawialnych źródłach energii. Jeżeli nie ma słońca, nie ma wiatru, nie wytwarzają żadnej energii, a energia jest potrzebna. A więc trzeba w dalszym ciągu polegać na energetyce cieplnej, a innowacje wprowadzone w tej chwili to jest odpowiedź na pytanie, w jaki sposób rozwiązać ten problem. Co robić w sytuacji, kiedy trzeba mieć stabilną produkcję elektryczności, ale nie ma słońca, nie ma wiatru.
in a situation that you have to rely on a stable power production, but there is no sun and there is no wind available. So some of the innovations beside the
A więc niektóre z tych innowacji to jest znalezienie na przykład odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób można magazynować wyprodukowaną energię, ponieważ Czasami więcej energii się produkuje niż jest potrzebna. Cena spada wtedy, jeżeli jest nadmiar energii, bo jest sprzedawana na giełdach wtedy ta energia. A druga sprawa, jakie inne alternatywy mamy, żeby wykorzystać te nadmierne zdolności produkcyjne?
Other alternatives do you have to use this overproduced powers? And one of the innovations that we are doing at Mitsubishi Hitachi Power Systems is,
Jedną z innowacji, nad którymi my napracujemy w Hitachi Power System, to jest, żeby zastanowić się nad składowaniem energii. Mamy produkt, nad którym pracujemy razem z Linde. To jest upłynnione powietrze jako medium składowania energii przez pewien okres czasu. To w tym kierunku naszym zdaniem powinien następować rozwój i jest to jedna z odpowiedzi, co robić z nadmiernymi możliwościami produkcyjnymi i żeby mieć z kolei pokrycie, kiedy potrzeba więcej energii.
has been already mentioned, and I think there is a development going on. I don't know who has mentioned the CCS technology, carbon capture and storage.
Inny temat CCS, składowanie, przechwytywanie i składowanie dwutlenku węgla. Trochę nie podoba mi się ten produkt, dlatego że ja miałem doświadczenia, moja firma opracowała systemy tego CCS, ale nie udało nam się sprzedać tego na rynku, ponieważ klienci powiedzieli wyraźnie, my nie chcemy składować tego CO2 na naszym podwórku. A więc kupę pieniędzy wydano, duże postępy były, ale na końcu produktu nie da się sprzedać.
Are developing at the moment is something which I would abbreviate with the three letters CCU.
A więc to, co my rozwijamy w tej chwili, to skróciłbym trzema literami CCU. Przechwytywanie węgla i wykorzystywanie. A więc nie składowanie, ale wykorzystywanie. I bardzo się cieszymy, że znaleźliśmy tutaj możliwości współpracy w Europie i fundusze w horyzoncie 2020 na zrobienie takiego zakładu demonstracyjnego. My testujemy sytuację wykorzystania tego dwutlenku węgla i zrobienia z tego paliwa. To jest proces elektrolizy z jednej strony, a z drugiej strony pewne procedury, które zostały opracowane przez firmę islandzką, gdzie produktem końcowym jest metan. Także na końcu metanol, którym można napędzać silniki na przykład.
Is used to produce methanol and can be used as a fuel for certain topics, especially for, you can also drive an engine, a motor with methanol.
Także to jest też kierunek, o którym warto mówić, żeby dowieść, że jest miejsce na innowacje.
To prove that there is a lot of innovation ongoing.